Doberek. Karty na dzień pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego. I pierwsze karty. Tarot duchów. Co za nami się ciągnie i nie potrafimy tego zostawić. Co powinniśmy już pożegnać, bo to duchy przeszłości. I tu jest siódemka pucharów, szóstka pucharów i piątka pucharów. Kochani, nie ciągnijmy starych wspomnień typu, bo kiedyś to było tak pięknie, bo Zenek, Krysia tak bardzo mnie kochali. I ciągle to sobie wspominam i ciągle żyję w tych starych wspomnieniach, bo było tak pięknie, było, ale się skończyło. Nie ma sensu do tego wracać i wałkować w kółko i jeszcze raz, i jeszcze raz, że gdybym coś kiedyś, to byłbym teraz, byłabym teraz szczęśliwsza. To już było. A co było, a nie jest, nie pisze się w rejestr. Dajmy temu spokój. Bo te karty mówią o tym, co za nami się ciągnie, co jest takim naszym cieniem, naszym duchem, który za nami podąża. Te stare wspomnienia, wyidealizowane. Odpuśćmy to. Dajmy temu odejść. E, Tarot Jacka Olanti. I tutaj co za nie powinniśmy w co wchodzić, czego nie powinniśmy szukać, co jest dla nas zagrożeniem. Nie powinniśmy dzisiaj wchodzić w nowe umowy, w jakieś inwestycje, bo to, co dzisiaj podpiszemy, w co dzisiaj wejdziemy, jeśli chodzi o sprawy finansowe, jeśli chodzi o sprawy związane z pracą, okaże się, że zrobiliśmy bardzo głupią inwestycję, bo przyniesie nam zamiast dochód straty, bo karty mówią, nie wchodź w to, nie masz doświadczenia, nie jesteś do końca pewny, więc nie wchodź.
To są karty, które mówią, nie masz nad tym kontroli. Nie wchodź w to. Daj sobie z tym spokój. To należy pożegnać. I tarot Halloween. A tutaj dla odmiany, kto nas ucieszy, co nas ucieszy, z czego się będziemy cieszyć. Będziemy się cieszyć ze spotkania, ze spotkania z Królową Pentakli. Królową Pentakli, która jest osobą e, hojną, która jest osobą znającą się na życiu, dobrotliwą, pełną uroku. Może to będzie nasza mama, babcia, ciocia, a może dobra znajoma. Może ta dobra znajoma, która mm, przywoła stare wspomnienia i zaczniemy wspominać. Ucieszymy się z tego, ale nie ciągnijmy tego. Porozmawiajmy, ucieszmy się i zostawmy. I nie próbujmy dzisiaj wchodzić w żadne interesy. Dzisiaj jest dzień na odprowadzanie, na odwiedzanie i odprowadzanie energii, które już odeszły, które już są po drugiej stronie. Pięknego dnia życzę i po więcej filmików zapraszam na mój kanał YouTube Kate, Księżycowa Wiedźma.